Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku opowiem coś na temat suszenia kwiatów lawendy. Jak widzimy tutaj takie nasze prywatne wysypisko lawendy wraz z miłorzębami i mamy tutaj dużą ilość lawendy. Lawendy, która już przekwita, za-, lawendy, która już przekwita, tutaj widać grom motyli, bąków, ale chcemy ją ususzyć. Tutaj już przekwitła. Zaraz też nagrywam film o przycinaniu lawendy właśnie po przekwitnięciu. Natomiast jaką, e, jakie kwiaty, e, ścinać? Na pewno nie takie przekwitnięte, na pewno też nie rozwinięte już tak fajnie, idealnie. Musimy znaleźć, co nie będzie łatwe, jakąś taką średnio rozwiniętą, rozwiniętego kwiata. Czy ten kolega? Tak, ten kolega jest jak najbardziej fajny. Może być troszeczkę późniejszy. E, ścinamy na długość, jaką chcemy, najlepiej do pierwszych liści. A tylko ciężko mi to zrobić lewą ręką. Widzę, że robię tutaj większą krzywdę kwiatu. Powiedzmy, nie róbcie tego jak ja, ale myślę, że też będziecie mieli więcej rąk do współpracy. Ach, nie chcę się wyostrzyć. Ale taki kwiatostan, troszeczkę bardziej rozwinięty, jest idealny, jeśli wtedy zobaczymy, że nasze tutaj lawendy mają mniej więcej ten stan rozwinięcia kwiatostanu, wtedy ścinamy. Kiedy ścinamy? Ścinamy najlepiej w samo południe, kiedy te aromaty są najbardziej rozwinięte. Zresztą mamy teraz, no już bardziej popołudnie niż południe, ale roi się tu od owadów, właśnie dlatego, że teraz, e, również te zapachy je tutaj, e, ściągają. E, ale też, e, ważne jest przechowywanie tych, mm, kwiatostanów, e, a przechowywujemy je w przede wszystkim ciemnym miejscu i przewiewnym, wbrew pozorom, tak aby te lawendy nam ani nie zgniły, e, ale też zachowały, e, fajny aromat na dłużej. Mm, takie suszone kwiaty jak najbardziej będą i pachnieć, i służyć już długo. Na dzisiaj to tyle. Żegnam się z Wami z tym pięknym krajobrazem wokół. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Słonecznego dnia.